Piła, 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 kosa! Brawo, Ben! Ustaw, ustaw!
Panowie, nie gadamy do sędziego, gramy swoje! Gramy, gramy, nie gadamy!
Kosa, kosa! Nie na raz, nie na raz, spokojnie, spokojnie, wypchaj go, o właśnie! Dobra, i kontra! Dawaj! Dokładna, jedź! Plecy! Jedź! 3 na 2! Jedź! No! Brawo! No! Brawo! No! No! Brawo!
Troszeczkę mój błąd, za krótkie tutaj dośrodkowanie przejęli. No fakt, że jeszcze było dużo czasu, można było to przerwać. Straciliśmy bramkę praktycznie z niczego, w sytuacji przeciwnik nie stworzył praktycznie przez 40 minut. No tak jak zwykle to czynimy, że na własne życzenie tracimy bramki, ale mówię, dzisiaj naprawdę fajnie to wyglądało, naprawdę dobra, solidna gra, konsekwentna można powiedzieć, w drugiej połowie tak samo konsekwentnie dążyliśmy do tego wyrównania, tego wyniku i później do zwycięstwa. Niestety nie udało się zwyciężyć, ale doprowadziliśmy do wyrównania. No szkoda, bo mówię, troszeczkę mieliśmy takie osłabienie, bo Maciek od razu w 10 minucie Michalski doznał kontuzji, już praktycznie nie mieliśmy nikogo na zmianę. Później Radek tak samo nadciągnął troszeczkę mięsień dwugłowy, ale mówię, chwała chłopakom za ambicje, za wolę walki i za naprawdę dobrą grę.